Od początków cywilizacji ludzie zawsze patrzyli na niebo z zachwytem. Obserwacje gwiazd i planet, komety i zaćmienia są pełne podziwu i pomagają nam próbować zrozumieć nasze miejsce w kosmosie. Postęp technologiczny, dokonany zaledwie w ciągu ostatnich kilku dekad dzięki większemu i bardziej potężnemu sprzętowi, oznacza, że teraz możemy badać znacznie głębiej nieznane wszechświat, pełne niezliczonych galaktyk, planet i gwiazd, aby zrozumieć jego początek i rozwój. Wiemy o pulsarach, kwazarach, ciemnej materii i czarnych dziurach, które wszystkie istnieją razem w nieskończoności kosmosu. Możesz sobie wyobrazić, jak średniowieczni ludzie patrzyli w przestrzeń kosmiczną i z małym zrozumieniem naukowym i brakiem wyjaśnień możemy zrozumieć, dlaczego mogliby przypisywać to Bogu. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się, co średniowieczni ludzie myśleli o przestrzeni kosmicznej. Witamy w średniowiecznym szaleństwie. Nauka o Bogu. Wiara i nauka były ze sobą splecione w średniowieczu. Nauki ścisłe i humanistyczne studiowano na uniwersytetach. Było 7 sztuk wyzwolonych. Gramatyka, retoryka, muzyka, geografia, logika, arytmetyka i astronomia, która jako nauka o planetach i innych zjawiskach kosmologicznych stanowiła podstawę dla astrologii. Ta ostatnia próbowała łączyć wszelkie zjawiska niebieskie z wydarzeniami i troskami ludzi na Ziemi. W średniowieczu prawie wszyscy wierzyli, że to, co działo się w gwiazdach, wpływało na ich codzienne życie. Oczywiście dla ludzi średniowiecza świat i wszystko we wszechświecie zostało stworzone przez Boga, a w ten sposób cuda mogły i zdarzały się. Ale ludzie nie polegali tylko na cudach. Wraz z modlitwami i wizytami w kościołach i katedrach pokładali również pewną wiarę w medycynę i odwiedzali uzdrowicieli. To nie była kwestia wyboru jednego lub drugiego. Nauka i Bóg szły razem, ponieważ Bóg był odpowiedzialny za wszystko w stworzeniu. Wielu średniowiecznych ludzi motywowała idea zbliżenia się do Boga, czy to poprzez czytanie świętych pism, czy poprzez obserwację natury i widzenie w niej dowodów na jego plan i istnienie. Astrolabia i kwadranty. Korzystanie z drogich instrumentów astronomicznych było dostępne tylko dla osób posiadających pewną formę nauki. Do pomiaru czasu stosowano zegary słoneczne, a podróżnicy korzystali z busol i nawikuli, które mierzyły też szerokość geograficzną. Studenci na uniwersytecie uczyli się, jak korzystać z narzędzi takich jak astrolabia i kwadranty, aby śledzić niebo i przewidywać pozycję gwiazd i planet. Lekarze również uczyli się, jak korzystać z tych instrumentów do tworzenia horoskopów dla swoich pacjentów.
Od XI wieku, wraz z powstaniem uniwersytetów, program nauczania obejmował lepsze zrozumienie astronomii i jej instrumentów. Korzystanie z tych narzędzi oznaczało, że ich użytkownicy byli postrzegani jako osoby kreatywne i posiadające wiedzę. W traktacie o astrolabium, który został napisany w 1391 roku przez poetę i autora Geoffreya Chaucera, najbardziej znanego z opowieści kanterberyjskich, Chaucer daje astrolabium swojemu dziesięcioletniemu synowi, gdy ten wyjeżdża na uniwersytet, opisując szczegółowo, jak korzystać z tego instrumentu. Chaucer napisał traktat jednak w średnioangielskim, a nie w łacinie, w nadziei na wprowadzenie tego typu nauki do znacznie szerszej publiczności. Instrumenty dostępne w bibliotece Merton College w Cambridge były nawet droższe niż książki. Z dwóch wymienionych jako obecne, jeden kosztował uniwersytet 10 szylingów, a drugi aż 13 szylingów i 4 pensy. Istnieją dowody, że były one wypożyczane jak książki, aby zostały zwrócone, odłożone na półkę i ponownie wypożyczone. Nie było nawet potrzeby, aby ktoś wyszedł na zewnątrz i użył astrolabium. Obliczenia dotyczące położenia Słońca i gwiazd oraz wschodów i zachodów planet mogły być wykonane w pomieszczeniu. Miały też dodatkowy bonus w postaci możliwości pomocy w nauce geometrii, jak i astronomii. Kwadrant był używany do mierzenia wysokości astronomicznych, a istniało kilka typów. Jego wynalezienie oznaczało, że wysokość Słońca można było mierzyć bez konieczności bezpośredniego patrzenia na nie. Wzrost statusu wiedzącego studenta oznaczał, że mogli oni również znaleźć renomowane zatrudnienie. Absolwenci mogli dalej pracować w klasztorze, znaleźć patrona i pracować na królewskim dworze, potencjalnie zostając szanowanym wynalazcą lub astronomem. W XIV wieku Merton College był jednym z najbardziej renomowanych miejsc do badań astrologicznych w zachodniej Europie. Nauczanie skupiało się na reformie kalendarza, medycynie przeciwdziałającej zarazie, instrumentach astrologicznych oraz zrozumieniu zjawisk takich jak zaćmienia i koniunkcje. Oprócz uniwersytetów, klasztory były wspaniałymi miejscami do nauki o wszechświecie. Wykluczając się z wszelkich zewnętrznych rozproszeń i koncentrując się na połączeniu świętej księgi i studiowania stworzenia Bożego, średniowieczni mnisi często znajdowali się na czele naukowych odkryć. Instrumenty astronomiczne stosowano do wyznaczania dat Wielkanocy i innych świąt. Przestrzeganie 7 kanonicznych godzin modlitwy było również ułatwione dzięki instrumentom. W połowie XIV wieku papież zadeklarował, że każde opactwo benedyktynów musi wysłać co najmniej jednego mnicha na każde 20 do uniwersytetu, aby studiować teologię i prawo kanoniczne. Były tam również możliwości zajęcia się matematyką i astronomią. Zainspirowany swoim pobytem na Uniwersytecie Oksfordzkim, XIV wieczny mnich benedyktyński Richard z Wallingford wynalazł ogromny zegar astronomiczny zwany Machina Mundi, a także dwa inne instrumenty kosmologiczne. Jeden zwany Albion, który określał pozycję planet, a drugi Rectangulus, który obliczał trygonometrię sferyczną. Innym duchownym naukowcem był XIV wieczny mnich John z Westwick, który napisał instrukcję obsługi dla planetarnego ekwatorium. Był to instrument, który obliczał dokładne pozycje Księżyca, Słońca i planet, bez użycia skomplikowanych procedur matematycznych. Dla niektórych średniowiecznych ludzi wszechświat był logicznie zorganizowaną strukturą. Był on ułożony w 7 równoległych, przezroczystych warstwach. Każda z planet poruszała się po idealnej okrężnej orbicie w swojej własnej sferze. Wierzono, że Słońce i Księżyc są planetami, podobnie jak Saturn, Jowisz, Mars, Wenus i Merkury. Były to jedyne obiekty, które można było zobaczyć na niebie gołym okiem. Wszystkie stałe gwiazdy znajdowały się w ósmej sferze i były umieszczone dokładnie w tej samej odległości od Ziemi. Powyżej tej warstwy oczywiście znajdowało się niebo, gdzie Bóg mieszkał ze swoimi aniołami i wszystkimi sprawiedliwymi duszami, które istniały w formie ludzkiej. Tam czekali na apokalipsę na koniec dni. W tym czasie odbyłby się sąd ostateczny, a ci uznani przez Boga za godnych zostaliby zbawieni i do nich dołączyli. Niegodni zostaliby skazani na wieczne płomienie piekła razem z szatanem, a zbawieni żyliby z Bogiem w niebie w wiecznym pokoju. Większość średniowiecznych uczonych podążała za naukami greckich i rzymskich filozofów, takich jak Archimedes i Eratostenes, który był w stanie obliczyć obwód Ziemi z dużą dokładnością. Korzystając z ich pomysłów, średniowieczni naukowcy studiowali i doskonalili je. Oznaczało to dla nich, że Ziemia znajdowała się w centrum wszechświata, a wszystko inne kręciło się wokół niej. Cały system był kontrolowany przez pierwszy ruch, czyli najbardziej zewnętrzną sferę, którą wprawił w ruch Bóg. Te greckie teorie były szeroko stosowane w całej Europie i na Bliskim Wschodzie aż do XVI wieku. Pomysł, że wszyscy w średniowieczu uważali, że Ziemia jest płaska, jest fałszywy. Nawet Kościół wspierał pracę filozofów takich jak Eratostenes. Więc to nie Kolumb przekonał ich, że Ziemia jest okrągła. Tak naprawdę uważał, że Ziemia jest znacznie mniejsza niż obliczył Eratostenes, a Kościół próbował go przekonać inaczej. Historię opowiedział mnich z Saint-Denis. Było to za panowania Karola Fikianangu francuskiego, kiedy o każdą drobnostkę pytano dworskich astrologów. Miał miejsce pojedynek, a jeden z uczestników był chętny, aby dać sobie przewagę.
Zalecano mu, aby jego zbroja i broń zostały wykonane w określonym czasie, aby mogły czerpać jak najwięcej korzyści z wpływu planet. Pojedynkującemu powiedziano również, że w dniu zawodów może spodziewać się szczególnie sprzyjającej pogody i że odniesie zwycięstwo. Mnich był więcej niż trochę zadowolony, że w dniu walki na miecze padał rzeczywiście ulewny deszcz, a król zdołał powstrzymać dalsze rozprzestrzenianie się nieporozumienia. Herman z Karyntii, ważny tłumacz arabskich prac astronomicznych z XII wieku, napisał książkę zatytułowaną Liber Imbrium, która dotyczyła specjalnie opadów atmosferycznych. Na początku mówi, kiedy Słońce jest na półkuli południowej, a Wenus jest pod jego promieniami, a Księżyc jest w aplikacji do niego, wszystko to przepowiada nadejście ulewnego deszczu tego samego dnia i w tej samej godzinie. Biskup i naukowiec z XIII wieku, Robert Greathead, choć znany z roli w rozwoju metody naukowej, również wierzył, że przewidywanie pogody to prosty proces za pomocą tej metody. Ta forma prognozowania pogody była również popularna, gdyż nie tylko instrumenty astronomiczne zmieniały właściciela za duże kwoty. W 1403 roku jeden rękopis astrometeorologiczny sprzedano za równowartość 520 litrów jęczmienia, co w tamtym czasie wystarczało na wyżywienie czteroosobowej rodziny przez rok. Choroba. Jeśli planety tak oczywiście wpływały na pogodę, jak wierzyli średniowieczni, to dla nich miało sens, że mogły również wpływać na ludzi i powodować zaburzenie równowagi humorów, prowadzące do choroby lub obniżenia nastroju. Tylko królewscy lekarze mieli dostęp do drogiego astrolabium, więc zwykły lekarz prawdopodobnie konsultował się z almanachem. Mające od 12 do 20 stron, te małe broszurki były dość powszechne w późnym średniowieczu w Anglii. Zawierały one kalendarze zaćmień księżycowych i słonecznych, tabele księżycowe oraz rysunki naczyń na mocz, człowieka żyły i człowieka zodiaku. Diagram człowieka żyły pokazywał lokalizację zgadłeś żył i tętnic ciała, podczas gdy znaki zodiaku, które sądziło się, że mają wpływ na osobę, były oznaczone na człowieku zodiaku. Każdy znak zodiaku był przypisany do określonej części ciała, zarówno wewnętrznej, jak i zewnętrznej. Wiele z nich wydaje się dość przypadkowych, takich jak bliźnięta wpływające na ramiona i układ nerwowy, a waga obejmująca skórę, nerki i pośladki. Almanach był noszony i konsultowany przez lekarza, który musiał spoglądać na niebo podczas diagnozowania pacjenta. Spojrzenie na datę i godzinę urodzenia pacjenta oraz ustalenie, gdzie są teraz gwiazdy i planety w porównaniu do miejsca, w którym były wtedy, lub znalezienie konstelacji, w której była księżyc, kiedy pacjent miał pierwsze objawy, pomogłoby w diagnozie.
Lekarze musieli posiadać pewien stopień wiedzy z astrologii, aby leczyć chorych. Podczas XIV i XV wieku stało się to fundamentalną częścią studiów medycznych na uniwersytetach we Włoszech. Wygląda na to, że pomimo powszechnej opinii, ludzie średniowiecza byli spragnieni wiedzy o otaczającym ich wszechświecie, ale nawet najbardziej uczonych ludzi tamtych czasów zdarzało się popełniać całkowite błędy. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka Szaleństwa Średniowiecza. Proszę, zasubskrybuj i zostaw komentarz poniżej, jeśli masz jakiekolwiek inne tematy, które chciałbyś, abyśmy poruszyli. Dzięki. Do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Dziękuję.